Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MarPiRK, a to jest drugi odcinek z serii Tux podpowiada porównanie najpopularniejszych dystrybucji Linuxa instalacja. Dzisiaj się zajmiemy instalacją, e, myślę, jednej z najpopularniejszych dystrybucji Ubuntu. Mm, tak więc może parę słów najpierw. E, tutaj będzie, będą, będą powiedzmy cytaty ze strony jaki linux kropka org. Tak więc y, wydania systemu Ubuntu są regularne i przewidywalne. Co sześć miesięcy wychodzi nowa wersja, a raz na dwa lata wydawana jest wersja z dłuższym wsparciem technicznym L T S, którą to właśnie dzisiaj instalujemy. Jest to wersja dwanaście kropka zero cztery. Y, Ubuntu jest proste w instalacji dzięki instalatorowi Live C D, który to właśnie jest. E, tuż po zainstalowaniu system jest gotowy do pracy, zawiera wszystkie niezbędne programy codziennego użytku. E, No, jest oparty na wcześniej instalowanej, e, dystrybucji Debian. Mm, do. Tak więc to było na tyle z takiego ogólnego, powiedzmy, opisu. A, jeszcze, e, tłumaczenie słowa Ubuntu. Jest to staroafrykańskie słowo oznaczające człowieczeństwo wobec innych. Humanity to others po angielsku. Alternatywne tłumaczenie brzmi: ten, kto nie potrafi skonfigurować Debiana. Hm. Powiedzmy, że, e, że niech będzie. Aha, i jeszcze, e, jeżeli chodzi o Ubuntu, to właśnie cechuje się bardzo dużym wsparciem technicznym, czy to na, na forum, e, ubuntu kropka pl, czy generalnie wpisze się w Google coś tam, coś tam, coś tam Ubuntu, to zwykle będzie rozwiązanie tego problemu. Tak więc jest to bardzo dobra dys-, dystrybucja dla osób zaczynających swoją przygodę z Linuxem. E, dobrze, ja je-, jeszcze jedno słowo o, tej, o tym Live C D, które pobrałem. Jest to wersja D V D, która zawiera dodatkowe paczki językowe. E, nie jest ona domyślna, powiedzmy, e, płyta do pobrania. Można ją pobrać z Alternate Download ze strony Ubuntu. E, powiedzmy, że jeżeli ktoś nie ma dostępu podczas instalacji do łącza internetowego, to jest bardzo dobry wybór, bo ni-, y, podczas instalacji się albo ściągają aktualizacje, albo, albo dodatkowe paczki językowe i to mimo wszystko trochę zajmuje czasu. E, dobrze, tak więc przechodzimy już bezpośrednio do instalacji. Możemy od razu wybrać język polski. E, automatycznie się, e, ustawia układ klawiatury. Możemy wypróbować Ubuntu bez instalacji albo bezpośrednio zainstalować Ubuntu. Więc my skorzystamy z tej opcji. Chwilę czekamy.
Ok, tak więc tutaj mamy okienko, otwiera nam się okienko instalatora. To jest na górze pasek, gdzie można sobie na przykład ustawić połączenie internetowe, jeżeli chcemy. Ok, automatycznie się ustawia język polski, jeżeli na początku takowy wybraliśmy. Klikamy naprzód. Tutaj możemy sobie dodatkowo ustawić, czy ma pobrać aktualizację. Ja tego nie będę zaznaczał, bo, bo, bo nie, nie, nie mam zamiaru marnować czasu. Tutaj jeszcze można zainstalować dodatkowe oprogramowanie, jeżeli chcemy. Tutaj są dodatkowe szczegóły. Jeżeli chcemy, możemy to zainstalować. Myślę, że jeżeli mamy zamiar użytkować Ubuntu, to jest to dobry wybór, żeby później nie trzeba było tego wszystkiego dodatkowo instalować. Tak więc teraz mamy, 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 yy, mamy partycjonowanie dysku. Co do partycjonowania dysku, to pewien, pewien użytkownik YouTube zaproponował mi, żebym stworzył, stworzył filmik dodatkowy odnośnie partycjonowania, bo wiele osób ma z tym problemy. Tak więc taki filmik stworzę. Na razie się w to nie będę zagłębiać. Teraz albo gdzieś, gdzieś tutaj pojawi się, jak się pojawi ten filmik, odnośnik do niego. Więc my używamy, znaczy ja używam domyślnego rozwiązania, żeby przyspieszyć troszeczkę proces instalacji. I tutaj na dole nam się już pojawia pasek, już się system instaluje, nie trzeba marnować czasu, nie marnuje się czas raczej. I teraz konfigurujemy już takie, powiedzmy, końcowe rzeczy. Wybieramy strefę czasową, układ klawiatury. Raczej domyślne ustawienia są dobre. Teraz nazwę użytkownika. Nazwa komputera, nazwa użytkownika, hasło, klasyczne A S D F. <laughs> Tutaj możemy jeszcze wybrać, czy ma być automatycznie logo, automatyczne logowanie, na przykład jeżeli to jest stacjonarny komputer i nie chcemy, powiedzmy, wpisywać hasła za każdym razem, możemy to wybrać, ale raczej polecam zaznaczyć tą opcję wymaganie hasła do zalogowania oraz równo, y, można, można zaznaczyć sobie opcję zaszyfrowania katalogu użytkownika, to jest związane z bezpieczeństwem. Dobrze, klikamy naprzód. Jak widać, już tutaj na dole się przygotowuje, przygotowuje proces instalacji. No i to było na tyle, powiedzmy, z tej konfiguracji. Konfiguracji. <laughs> I tutaj mamy mały, mały, małą prezentację z możliwościami Ubuntu. Możemy sobie oglądać podczas instalacji. Tak więc widzimy się za chwilę, jak już się wszystko poinstaluje. Jeszcze chwilę przejrzymy sobie, przejrzymy sobie tą, tą prezentację.
No i to jest ostatni slajd. Właśnie tutaj widać e, informacje odnośnie pomocy. Tak więc mm, jeszcze raz mówię, widzimy się za chwilę po zakończeniu instalacji. Ok, tak więc już jest koniec instalacji. Instalator nas prosi o uruchomienie ponownie komputera. Tak więc zaraz to zrobię. I jeszcze parę słów takich powiem. Więc tak, z tego co widziałem, to instalator pobierał pakiety języka polskiego. I tylko teraz nie wiem zupełnie, dlaczego to to robił, skoro mam płytę właśnie z dodatkowymi pakietami językowymi. Jeszcze co do samego instalatora, to jest znacznie mniej możliwości konfiguracji w porównaniu z, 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 z Debianem. Na przykład nie pyta, czy zainstalować gruba, czy nie wiem, jakie oprogramowanie zainstalować i tak dalej, i tak dalej. Co prawda jest to mała płyta, jeden coś gigabajta, także z tym oprogramowaniem to powiedzmy, że... No co tutaj się dzieje? Czemu, czemu nie restartuje? Także powiedzmy, że to nie jest jakby... E, hmm, nie obwiniam tutaj Ubuntu za to, że, że nie ma e, tego, tej możliwości wyboru oprogramowania. No ale powiedzmy, że hmm, mogli dać taką możliwość. Tak więc teraz chwilę czekamy i, i za chwilę się widzimy, jak już się uruchomi Ubuntu. Dobrze, tak więc uruchomił nam się system. Tutaj co prawda jest trochę ucięty ekran, bo jest zupełnie inna rozdzielczość. Właśnie nie wiem, dlaczego nie jest zainstalowany dodatek VirtualBox Guest Addition. Hmm. No, no nie wiem właściwie, bo na Linux Mincie bodajże był, był ten dodatek. E, tak, i jeszcze co do, co do Ubuntu to jest, e, nie ma tutaj klasycznego GNOME czy GNOME trzy, tylko jest interfejs Unity. E, taki mały szczegół, powiedzmy, dodatkowy. E, tak więc myślę, że to było na tyle, jeżeli chodzi o Ubuntu, o instalację Ubuntu. E, następną dystrybucją będzie Linux Mint. Tak więc dziękuję za uwagę. Do następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.